I to jest bardzo trudne pytanie. A dlaczego ono jest trudne? Trudne dla mnie. Dlatego, że ja nie znam odpowiedzi na to pytanie. Bo to jest tak, jak ja bym miała wejść Państwu do głowy i powiedzieć, co Wy lubicie, a czego Wy nie lubicie, czego potrzebujecie, czego nie potrzebujecie. To, co mogę powiedzieć, to co jest bardzo ważne w procesie terapeutycznym, to jest nawiązanie relacji i gotowość osoby, i tutaj mam na myśli Państwa, jako osoby, które chcą skorzystać z pomocy terapeuty, psychoterapeuty, gotowość do procesu terapeutycznego, do zaglądania w swoje przestrzenie, do zadawania sobie pytań i konfrontowania się z nimi. Pomoc psychoterapeuty, terapeuty polega na tym, że on towarzyszy, wspiera i daje poczucie bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że taka odpowiedź jest odpowiedzią na to pytanie. Tutaj nie ma odpowiedzi jednoznacznej. Z różnymi sprawami, z różnymi historiami życiowymi Państwo do nas przychodzicie. Są to historie bardziej świeże, odległe, a czasami wręcz przez Państwa zapomniane. Różne są metody pracy, różna jest też Państwa gotowość do pracy i zaangażowanie w proces terapeutyczny. Więc nie da się odpowiedzieć na to pytanie miesiąc, rok, 5 lat. Jest to pewna niewiadoma, na którą trzeba sobie pozwolić, dać sobie przestrzeń na to, że ja nie muszę się popędzać i spieszyć, ale być może podążać za potrzebą ciekawości samego siebie. Nie znam wszystkich ludzi, więc tym bardziej nie znam wszystkich psychologów. Mogę tylko powiedzieć o sobie. Czy ja jestem przyjemna? Należałoby zapytać innych, bo będzie to bardzo subiektywna ocena. Mogę tylko powiedzieć tyle, że ja jestem osobą otwartą, jestem bardzo ciekawa, ciekawa Państwa historii, ciekawa życia swojego i ciekawa życia Państwa. Czy to znaczy, że ja jestem dobrym psychologiem? Nie wiem. Szkoły mam pokończone, kursy robię, kolejne certyfikaty zdobywam. Ale czy to znaczy, że ja jestem dobra? Spotkajcie się Państwo ze mną, a sami ocenicie. Zapraszam.